Jak żaba też w górę skacz.
Tam żaba i hipopotam.
Trąbą swą jak słon o tak, ogon swój wróg prach. Małpka wie, nauczy cię. Z tobą chcę bawić się.
To też tak, co nie pindus. Tam jest napis małpka wie nauczyciel.
Małpka wie, z tobą chcę bawić się.
Oh, look at all the vegetables growing in the sun. Yummy, yum, yum.
I can't wait to eat them.
Huh? Mmm. I'm in the mood for a carrot. <laughs> Huh? Wait, someone's eaten the carrot already.
Hmm? Hmm. Hmm. Dzieje się tu coś bardzo dziwnego. Już czas, już czas! Tak, czas na rozwiązanie zagadki.
Na co?
Już czas, już czas! Czas? Uuu, czas na zabawę! Chodźcie wszyscy!
Na co jest czas na zabawę?
W domach też pobawimy się w naśladowanie!
Oczywiście. Ach.
I ręce wznieś.
U, u.
I kręć się, kręć. Powoli w dół.
Touch the ground. Now stand up straight. Put a smile on your face. And let's start jumping. Jump, jump, jump. All over the place.
Nie! Rozgrzejmy się! Wszyscy razem rozgrzejmy się!
O.
Rozgrzejmy się! Rozgrzejmy się, nie, rozgrzejmy się! Mm. Hej, dzieciaki, czy ktoś z was zjadł marchewki? Nie!
A nie ja.
To kto je zjadł? Hmm? Hmm. Mam cię! U? Hmm, nie ma tu nikogo. Aha. Mam cię! Nie.
To królik.
Co się dzieje? Gdzie ten pożeracz marchewek? Musi tu gdzieś być. Słyszę go, ale nie widzę. O, cześć króliku. O, królik. <laughs>
To królik, króliku, to ty.
Przecież ty kochasz marchewki, prawda? <laughs> Hmm?
Lis now.
Hej.
Gdzieś nuchal.
To ja? Króliku, pobawisz się z nami w naśladowanie? Dobrze, więc pokazuj.
Patrzcie na długie uszy królika. Ruszają się. Ładnie. Teraz wy. Wszyscy zakładają ręce na głowę. Ale macie fajne wiszące uszy. <laughs> Skierujmy uszy raz w jedną, raz w drugą stronę. Teraz posłuchajmy tego, co się dzieje po obu stronach. <laughs> Wszystko słychać. <laughs> Uuu, patrzcie na dwa przednie zęby królika. Są idealne do obgryzania marchewki. Teraz wy pokażcie zęby. Ale z was króliki. Pokażcie, jak nimi gryziecie. Chrup, chrup. Świetnie. Uuu, patrzcie na ogonek królika. Jest puszysty i mały i drga. Teraz wy poruszajcie biodrami, żeby zrobić ogonek. Dyk, dyk, dyk. Dyk, dyk. Uuu, wspaniale, dzieciaki. Uuu, patrzcie na długie tylne nogi królika. Dzięki nim królik skacze. Teraz wy, wszyscy skaczemy. Skaczemy. I tu, i tam. Uuu, dzieci w domu skaczą zupełnie jak króliki. Pięknie. Teraz zanim zrobimy wszystko naraz, powtórzmy ruchy po kolei. Pokażcie uszy. Mm, super. Teraz
Little round rabbit tails. Twitch, twitch. Oh, all of you at home are doing really well. And finally, let's see how you all bounce. Woohoo! Bounce about. Well done. Oh, wow, Rabbit is so excited.
naszą piosenkę i króliczy taniec.
Pewny krok, ale czad. Wszyscy dziś kroczą w jeden ślad. Dalej ludzie z dumą w przód. Tańcz, naśladuj dumny chód. Raz nad płotem, dwa pod płot, w bok daj krok i robisz zwrot. Pola nim stodołę też, na farmie pląsasz kiedy chcesz. Pewny krok, ale czad. Wszyscy dziś kroczą w jeden ślad. Dalej ludzie z dumą w przód. Tańcz, naśladuj dumny chód. Iha!
Już czas, już czas. O, czas się pożegnać. Dzięki, króliku. Dzięki, dzieciaki. Już nie mogę się doczekać, kiedy poznamy nowych przyjaciół i nauczymy się nowych rzeczy.
See Monkey Day!
Bez raport. Ja. Dwa. Piosenka Jodi. Wystąpili. Małpka. Królik. Dzieci. Henry. Dwa, nine.